Dzisiaj pobiegłem do Ermelo, niewielkiego miasteczka niedaleko miejsca, w którym mieszkam. Po drodze widziałem jedną z rozrywek tutejszych mieszkańców.
Sorry.
I prawie wpadłem pod rower. Trasa wycieczki prowadziła wzdłuż pustyni Beekhuizerzand. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, jak to się czyta, ale wiem, że jest na niej poligon, jest ładna i warto ją odwiedzić. I oczywiście nie tylko pustynia była. Doszedłem też do wniosku, że warto wyjaśnić, czym różni się wycieczka biegowa od długiego wybiegania.
Różnica między długim wybieganiem a wycieczką biegową jest bardzo prosta. Podczas wycieczki biegowej mogę bez wyrzutu sumienia w dowolnym momencie się zatrzymać, nagrać filmik, zrobić zdjęcie, cokolwiek. Podczas długiego wybiegania jednak muszę się trzymać pewnych zasad, struktury, które mam na treningu.
Było też dużo lasu, co mnie osobiście bardzo cieszy. W środku lasu znalazłem też drążek i przekonałem się, że nad formą trzeba będzie jeszcze trochę popracować. Miasteczko Ermelo, mimo że niewielkie, ma swój urok i oczywiście wiatrak, w którym jest muzeum.
Po całej tej wycieczce postanowiłem, że dziś na kolację będzie kebab, po który jeszcze muszę pobiec. W końcu po blisko, ponad 20 kilometrach biegu można zjeść coś niezdrowego. Chociaż w sumie kebab nie jest taki niezdrowy. Mięso, warzywa i ziemniaki w postaci frytek. Decyzja o kebabie sprawiła, że wkroczyłem na trudniejszą trasę. No teraz jest typowo trialowo. Wcześniej był tylko asfalt.